Cześć, z tej strony Jopek, a to jest kolejny odcinek z Happy Wheels. Oh yeah. No tak, znowu kolejny odcinek z Happy Wheels. No i wchodzimy w Browse Levels. Powinno się raczej załadować. Poprzedniego odcinka niewiele się wydarzyło, tylko... Nie, właściwie nic się nie wydarzyło. Bo był wczoraj, więc jak widzicie niewiele. No. Okej, załadowało się, ale musimy po ratingu odpalić, ponieważ tak to będą słabe jakieś poziomy. Aha, obiecałem wam, że będą Sword Throwy, więc wpisujemy w search. Mam nadzieję, że się tym razem załaduje. Powinno. No, pewnie dużo poziomów jest po prostu. To jest raczej normalne. Tylko fajnie, jakby się załadowało. Come on. Come on. Come on. Aha, i w ogóle też podgłośniłem nieco, o, załadował się. No, jeszcze zanim zacznę grać, powiedziałem, podgłośniłem nieco mikrofon. Nie wiem, czy coś się zmieni w ten sposób, ale mam nadzieję, że tak. O, Santa Soul. O, to pamiętam, że taki tego typu poziomy są super. Aha, trzeba Z od razu. O, noob. Już jestem noobem. No spadnij. Wytyfy. Wagda mi, nie mówcie, że nie spadnie teraz. O, moc. O, moc. No, tak, jak w Star Warsach. Nie, żartuję. Ale ninja to bym mógł trafić. O, <laughs> ale troll. Ty, jakby go... O, w jajka. Dobra. O, ale headshot. Aż tutaj chyba jakąś muzyczkę wstawię przy tym. Przy renderingu. O, o ja. Double kill. Baby wolf. Oh yeah. Nie ma fanfarów, ale to chyba znaczy, że wygrałem. Special Sword Throw. Co to jest? Uuu, tasakami się rzuca. Ale uda mi się to? No, spróbujmy. Better. Może być chyba. O fuck, a to był fail już. Ha! Uuu, nice EAV są, trafiliśmy za jednym rzutem. No nie powiem. O, all right, dobra, tego załatwiliśmy. Właśnie tego gnojka chciałem na razie trafić. O, super, tego też zdjąłem. Ha. Ech, nie, to trzeba się... Oj, trzeba się tak jakoś trzeba się jakoś tak zamachnąć.
To zaraz mi się tak toporki skończą. No, nie wygramy tego chyba. Godly nawet nie trafię. Jest! Tego average przysnajpiłem, ale będzie problem. Kurde. A to jest pierwszy stage. Kurde, tego... Fuck, sam się zabiłem, no. <laughs> Genialne po prostu. Tak, brawo. Jest! Trafiłem tego Godly w końcu. Od razu nice trafiłem. Od right, o no dobra, może być. Kurde. Się nie wiem jak, na czym to polega, że czasami może polecieć tak niżej. Ale teraz widzę, że rzucam normalnie. O, dobra. I tych... O fuck, przez przypadek dwa chwyciłem. Co może się źle skończyć dla mnie. Jest! Trafiłem dwóch na raz. A, to już win wtedy będzie. No super. Pam, param. O kurcze. Czy to mi się nie będzie od nowa generować? Chyba nie. Nie włączyłem dźwięków. Ale fail. No dobra, trudno. <laughs> Chwilę mieliście bez dźwięków. Sorry, zapomniałem, na serio, bo ta muzyczka początkowo mnie strasznie denerwuje i... Uuu, double kill. Oh yeah. Jestem lepszy od T-Volta. <laughs> Nie. Dobra. Od razu cię z siekiery rąbniemy. Daj potato. Ale przysnajpujemy ich tu nieźle. Nice. Tego dorwałem ładnie. A teraz przysnajmiemy tego Raid 5. O Jezu, ile on ma tych mieczy w tym. Double kill. No i teraz wypadałoby tego ostatniego gnojka dorwać. No fuck. <laughs> Nie. Aż zrestartuję. Nie no, słuchajcie, nie odpuszczę takiego faila. Uuu, quadra kill. Nie, to już jest na poziomie... O fuck, tylko szkoda, że nogi połamałem. Przez to, że nogi złamałem, nie mogłem dokończyć, ale ten quadra kill był niezły. Aż mi przycięło lekko.
No fuck. <laughs> Nie no, to jest po prostu genialne. Zabić siebie samego. Dobra, ostatnia próba. Bo aż mi się ten poziom spodobał. Ten gościu, który to robił, pomyślał, zanim rzucił mi wyzwanie tym poziomem. A dał mi tak harda, żebym tego nie przeszedł. Fuck, jak się miecz głupio zatrzymał. Nie. Nie, wychodzimy stąd. Sekret 28. No, sprawdźmy. Aha, czyli jak... Aha, dobra. No dobra. Będziemy się starać zabić wszystkich, ponieważ jakiś sekret ma być. No, ja jestem w tym niezły, więc może mi się uda. W ogóle jestem jakiś master Happy Wheelsów, normalnie wszystko przychodzę za drugim albo pierwszym razem. O! Nie! No jaki pro został, kurde, na miejscu przez to, że musiał wpaść na tego cholernika. Dobra, spróbujmy tę babkę chociaż przysnajpić, to może nam się ten secret odblokuje. Tylko na razie mi to nie przychodzi z łatwością. Jest! Przysnajpiłem. Fuck! Nie spadła stamtąd. Fuck, czekajcie. Musimy to jeszcze raz spróbować, ponieważ ja wszystkich zdjąłem, tylko nie pospadali. Uuu, double kill. Prawie double kill? Nie, double kill. Dobra. To było niezłe. Kolejny double kill. Tak. O Jezu. <laughs> O mordę. Wy to widzicie? Tego bada czekać, zostawimy prosto w klatkę piersiową. <laughs> Nie, te dźwięki są kozackie. Nie powiem. No bez jaj. Nie spadnie ten bat, co? Kurde. Ale słuchajcie, ten poziom mnie wciągnął, dlatego spróbujemy jeszcze raz. Fuck, dobra, pierwszym jeszcze raz failiłem. Ale mamy double kill. O, nawet triple. Uuu, nawet triple. Jeśli to zaliczyło. O fuck, ale... O nie, dwa miecze chwyciłem.
Chwila, zbugowałem poziom. Poleciał nie w tym momencie, co trzeba. Kurde. Nie zleciał ten bat, a byłby triple kill. Sorry, ciągle gadam jak w lolu. Wybaczcie. O fuck. No dobra, trochę się poszły walić te dwa miecze. Uuu. A to mi wyszło. Super secret. O nie, nie, nie. Aha, sekretem był finish. <laughs> No to niezłe. Kolejny troll. Można tak przynajmniej to nazwać chyba. To Buskus. Sword throw. No dobra, sprawdźmy to. O, w moment. A jak ja mam go trafić? A, chociaż... Ty, chyba po raz pierwszy się tak nie zabiłem. LOL. Fuck, deadłem. O! Ale zabiłem PewDiePie'a. Nieźle. Nie, to było niezłe. Ja to potem na replayu zobaczę, jak ja to chwyciłem ten miecz, że on tak poleciał dziwnie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi teraz chodzi, ale on tak dziwnie poleciał ten drugi miecz, o którym zahaczyłem. I szczerze mówiąc to zobaczę. Jakbym ewentualnie przegrał albo wygrał. Na razie to się nie zanosi na wygraną, bo muszę tego Chucka Norrisa usnajpić. I teraz pozostaje pytanie, jak mam usnajpić tych trzech jednym mieczem? Tego ninja to ja trafię. Ale on nie zahaczył jeta. Kurna. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Nie, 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 nie. JB spadaj, bo... Jakbym go wziął tam dalej... No, chwila. Okej, już jestem. Małe cięcie było. Musiałem coś załatwić po prostu. Sorry, nie kliknąłem na ekran gry. Nie mogłem chwilowo ruszyć. Więc powracamy. Sorry za to cięcie, ale... Zapomniałem, że dzisiaj ciocia przychodzi. Sorry za kolejne cięcie, znowu mi ktoś wparował do pokoju. Ale kontynuujemy naszą grę. Okej, let's... Wreszcie tego... No super. Dobra, nie próbuję tego dalej. Ale pewnie bym to wygrał. Jakbym się jeszcze trochę postarał. O, pierwszy poziom się wykrzaczył. No dobra, to nie próbuję go dalej. Okej, wracamy po krótkiej przerwie. Były tutaj moja siostra i w ogóle i musiałem cięcie zrobić. No. Okej, gramy kolejnego Sword Throwa. Jakiś ninja.
Triple kill. Nie będzie kwadry. Ech, szkoda. A? Co jest? Nie spadliście. Kysz, na dół. Kysz. Nie chcę zejść. Dobra, to... Nice. Ściągnąłem. Fakt, tylko on się tam zatrzymał. No ja nie mogę. Dobra, czekajcie. Jeszcze raz. Teraz się nam uda. Double kill. Niczym ninja. Prawie jak Master Czułek. Było blisko. Teraz mogłem się sam nadziać prawie. O fuck, jak minimalnie. Dobra, to może tylko ninja spróbujemy. Ostatni miecz. Dobra, trudno. Dobra, to może teraz serżniemy. Z racji, że jeszcze jest trochę czasu na odcinek. Spróbujemy Bottle Run. Zastanawiam się, czy tym programem dałbym radę nagrać na tym kompie League of Legends. Może by się dało. Tylko musiałbym najpierw próbny film sobie nagrać, zobaczyć, jak to wygląda. Bottle Run Expert. No dobra, sprawdźmy. Z racji, że jestem w tym dobry, może dam radę. Bus. Fanfary dla Jopka, yeah. Bitches. Ze mną się nie zadziera. Jestem pro. Aha. Aha, spoko, rozumiem. O, chwila, bo tego się nie... To, szczerze, tego się w ogóle nie spodziewałem. Myślałem, że potem trzeba wjechać. Yeah! Jestem w tym coraz lepszy. Super. Oh yeah. Man. Dobra, ciśniemy dalej. Ale ścina! Lol, co to jest? Kolejny poziom. Nie, zły jestem, nie powiem. Nawet takie... O! Pierwszy poziom się zbuntował, czyżby? Nie, odpali się.
O, podwójne fanfary. Yeah. Bottle Run King. No dobra, spróbujemy. No nie odebrała się głowa chyba jak trzeba. Zastanawiam się, czemu mój poziom się tak zacina. Yeah, i znowu ponad 30 FPS-ów, super. Bottle Run Master. Dobra, pojedziemy po Very Hardzie, zobaczymy, czy przejdę. Zaraz, czy my tylko nie graliśmy. Powtórzył się poziom najwyraźniej. Bottle Run Expert. No, może to nie będzie powtóreczka. Nie, to nie jest powtóreczka, tego nie graliśmy. Ło, jaka ścina. Okej, jesteśmy z powrotem. Znowu ktoś wszedł i musiałem na chwilę zastopować. Mówi się trudno. Mam nadzieję, że już teraz nikt nie wejdzie. No wiecie, nadzieję to można mieć, a i tak pewnie wejdą. Kolejny Bottle Run. I znowu win. Coś za dobrą pasę dzisiaj mam. Nie, za nudne. O, po raz pierwszy widzę Bottle Run, w którym można wybrać postać. A wiecie co, zaszalejemy z Santa Clausem sobie zagramy. O ile się ten poziom odpalił się. Santa Bottle Run. Jezus Maria. Biedny elf. O Boże. Dobra, teraz tego. Panem Kosiarką zagramy. Mordor. Leroy. Kosiarka się rozleciała. Dobra, teraz na poważnie. Bierzemy tego gościa. I mam zamiar to wygrać. Nie. Pierwszy raz przegrałem w dzisiejszym dniu. Czemu to dziecko się tak buguje?
No i oczywiście musiałem się rozpierdzielić na koniec poziomu, ale to jest normalne w tej grze. Tak, to jest normalne. Okej. Nie wiem, czy nie prześlę tego odcinka na oba kanały. Dla odmiany. O, kurde. Trochę się dedło. To jeszcze raz. Kurde, tutaj łatwo się wyglebać. No dobra, ale próbowaliśmy. No dobra, to chyba w takim akcencie zakończymy dzisiejszy odcinek na ekranie startowym z Batką. Więc mam nadzieję, że ten poziom wam się... Znaczy, no Jezu. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie o komentarzu pod filmem na temat ten, co ostatnio właściwie możecie też powiedzieć, jeśli jest jakaś mapa dla mnie, to ja chętnie ją sprawdzę. Jeśli... No i tam łapkujcie w górę lub w dół, zależy, czy film ma dobrą jakość i tak dalej, nie? No i subskrybujcie. No i co, to chyba tyle. A więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!